Hej, pewnie się mnie tutaj teraz nie spodziewaliście. Muszę wprowadzić jakiś wstęp. Ja dalej nie mam czasu, ale stwierdziłam, dobra, hej, ale ja chcę nagrywać na YouTube'a, tylko nie chcę nagrywać tego, co nagrywałam wcześniej, bo nagrywałam głównie Zniszcz ten dziennik. Ja lubiłam to robić, ja lubię robić takie rzeczy i podobało mi się to, ale jak ja to montowałam, to mi było trochę przykro, że to wygląda tak, a nie tak, jak ja chciałam, bo jak ja to nagrywałam, to się męczyłam z ustawieniem kamery, z mikrofonem i mi to wszystko nie działało, wszystko było źle. A ja to potem montowałam, żeby wyglądało jako tako, a i tak to wyglądało źle. Ja chciałam to robić, mi sprawiało przyjemność samo robienie tych zadań, ale takie cackanie się z tym było męczące, było mi z tym źle, źle mi się to nagrywało, bo nie mam sprzętu ani umiejętności, nie mam miejsca, żeby to dobrze zrobić. Mimo tego, że wychodziło mi to źle, dalej starałam się to robić i teoretycznie mogłam sobie darować Zniszcz ten dziennik, ale przestałam też tak naprawdę czytać książki i czytam jedną na pół roku, oczywiście nie licząc lektur szkolnych, bo nie mam już na nie lekko ochoty, wolę robić inne rzeczy, więc skoro ten kanał z założenia opierał się na książkach, to ja nie miałam o czym mówić. Zakończyłam działalność przez to, że skończyły mi się tematy, trochę też przez brak chęci i czasu, ale głównie chodziło o brak tematu, który sprawiałby mi przyjemność i który chciałabym nagrywać. Jakoś 3 miesiące temu stwierdziłam, ej, mam pomysł. I on co prawda zupełnie mija się z pierwotnym założeniem tego kanału, więc prawdopodobnie jeżeli oglądasz ten filmik 2 lata po jego opublikowaniu, o ile ten kanał jeszcze istnieje za te 2 lata, to w ogóle nie wiedziałeś, że ten kanał wcześniej opierał się na książkach. Co będzie moim głównym założeniem? Postanowiłam, że będzie to anime. Co prawda dopiero zaczynam w to wchodzić, ale mi się podoba świat anime. Mój kanał nie będzie się opierał na teoriach o anime. Będę wam po prostu przedstawiać topki anime, a to anime z danej kategorii, a to po prostu anime warte obejrzenia. Ja nie wiem, co ile będę wrzucać odcinki, bo nie wiem, na ile mi pozwoli na to czas. Teorii na pewno nie będę nagrywać, bo ja w ogóle strasznie podziwiam osoby nagrywające teorie, bo to trzeba strasznie dużo tych materiałów przeszukać, a ja nie lubię wyszukiwać. Lubię być takim wolnym oglądaczem, a potem wam przedstawić plusy i minusy. Do teorii też obowiązkowa jest lektura mang, a ja za nimi nie przepadam, więc teorie nie są mi po drodze. Summa summarum, przestaję kręcić o książkach, zaczynam kręcić o anime. Przepraszam moich subskrybentów, jeżeli wam się to nie podoba, ale może dzięki temu wkręcicie się w anime, jeżeli jeszcze się nie wkręciliście.
Mimo wszystko uważam, że kanał na YouTubie jest moją drogą i lepiej zmienić content, niż w ogóle zaprzestać nagrywania. To są moje przemyślenia, mam nadzieję, że nowy content Wam się spodoba. Przestaję nagrywać z twarzą. Nie wstydzę się jej, nie pragnę jej zataić, szczególnie, że już jest w internecie. Jednakże do tego typu odcinków bardziej pasuje mi forma prezentacji ze zdjęciami, niżeli odcinki z twarzą. I jeszcze na koniec chciałabym przeprosić za mój głos, ponieważ mam alergię i przez najbliższe parę tygodni będę miała taki głos, ale mam nadzieję, że nie przeszkadza to aż tak bardzo w odbiorze. Ja się z wami żegnam, siema, cześć!